Witajcie w trybie Cart Ride Tycoon, coś tam, nie pamiętam, co jest dalej. I ja ogólnie w to nigdy nie grałem. Maciu trochę, trochę grał, ale... No. Więc... To tutaj się robi. Możecie dać w komentarzach jakieś... Nie wiem co, ale możecie coś dać. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, albo napiszcie hashtag lubię... Nie, hashtag Poppy Playtime, bo będziemy nagrywać Poppy Playtime.
Aż tak lubię plac.
No, hashtag lubię plac. Okej, więc ja mam... Ile H P? O, mam trzysta... O, tutaj.
Ja muszę...
No, Maxu zaraz wraca. Okej, kupiłem sobie jakiś upgrade drzewa. Możecie zostawić suba, lajka, lajkacza i subskrypcję i hashtag lubię placki. Tu, tu, tu. Możecie mnie również dodawać do znajomych. Mój nick tutaj jest, tu, o tu. Gdzie to jest? Gdzie moja? Gdzie moja?
Ja, ja
Okej. Max wrócił i... I... O! O kurde, ja mam już trzy drzewka.
Co?
No, za dwieście było kolejne. Teraz sobie.
Teraz, teraz
Okej, ja kupiłem upgrader. Ja kupiłem kolejny upgrader.
ja
A gdzie? Pozdrów się. Przysyłam pozdrowienia dla kuzynów. No. Jak usłyszycie jakieś tam piosenki z TikToka, to spokojnie to Ignaś, czyli mój brat.
ale mamy
No. Potrzebuję... Potrzebuję dziesięć... No, ja też. A ja sobie, ja sobie nie zbieram na drzewka, a na jakieś ulepszenie. Ogólnie to będzie...
nie pamiętam.
Bo tu nas nie ma tak za bardzo.
Bieda jest. Inflacja w Polsce. Ogólnie to będzie jednoodcinkowe filmy pod tytułem jednoodcinkowe. No. Jedno.
Tam osobiście
No chyba. Ja sobie kupuję ozdoby.
nie ja ile masz? O, tylko sześć.
Ale co osiem? A mi jeszcze, ja też mam osiem. O, i mam więcej niż ty hajsu.
Nieprawda.
I kawa.
Nie.
Kawa.
Nieprawda.
O, i widzisz, ja mam więcej. No, ja też mam złote. Ej, tam jest jakiś w sumie obbi. Nie wiem, co to jest.
Dlaczego tego złotego leci?
Leci. Nie leci. Nie leci. U mnie leci.
A mogę wyskoczyć ze mną.
A, u mnie nie.
To się nie podoba. No
Pewnie ci leci, ale o tym nie wiesz.
może mi się to podoba.
No. Jak chcecie serię z Poppy Playtime Chapter jeden i dwa, to piszcie hashtag Poppy. A jak chcecie Chapter dwa, to chcę Poppy Playtime.
Jeśli lubicie teraz to będziecie
No. Dużo tych hashtagów. Możecie...
Ja
No. Robię codziennie shortsy, a nawet po kilka, yy, dopóki nie dobiję dwudziestu subów.
byłem potem. Ja i tak tego coraz mniej.
No. Ja mam Gold Coconut Upgrade. Ej, lecą trzy! Trzy lecą.
A, jest.
Ja idę kogoś odwiedzić. Tu, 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 tu.
Chodź do mnie, chodź do mnie, co mam z ciebie, chodź do mnie.
Okej.
Na samym końcu.
Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Nie no, u ciebie nie leci.
Właśnie.
A chodź u mnie zobaczyć.
Nie.
Ale no chodź zobaczyć.
Nie ma.
Niestety.
Ale chwilę, chwilę, chwilę.
A, okej.
No, już teraz potrzebuję pięćdziesiąt tysięcy. Co? No mam, potrzebuję pięćdziesiąt.
Dobra.
Poczekajcie. No. Jak chcecie gry, w które już grałem, to napiszcie. A...
Napiszcie.
No. Ogólnie cały z Cupheada musimy za zacząć od nowa. Bo tamten świat się usunął.
Czemu?
O, mam golden upgrade. I daję teraz po sześćset.
Nie wytrzymam.
Dlaczego?
No, teraz.
Ej, co się stanęło? Ej, co to się stanęło? Co się stało? Widzowie, wi...
Tam to
Widzowie, widzieliście to? Widzieliście?
Ja nie widziałem.
No, bo ty, ciebie tam nie było. Ale widzieliście to, widzowie. Oni to widzieli. Ale pewnie i tak tego nikt nie będzie oglądał. No okej.
No nie.
Ale jestem szybki, bo mam speed coli.
Wiesz, wiesz ile to osób ogląda?
Nie.
Mało.
Przynajmniej moja ciocia będzie to oglądać. Ej.
No i teraz można grać.
O kurde, coś kupiłem. Ja sobie. A już ładny mam płot. O, ale...
No. Ty masz płot?
A chodź zobaczyć, to ci powiem.
Nie, powiedz czegoś.
No, nie wiem, nie pamiętam.
Ej, bo ja za...
Co to jest?
Ej, a ty kupiłeś to za...
Tak. Dawno temu, dawno temu. No to.
Ja mam dopiero czterdzieści.
No dopiero, to jest dosyć dużo. O kurde, tu można upgrade'ować ściany.
No właśnie. Ja nawet nie wiem, gdzie są.
Nie mogę. Klikam, ale nie mogę.
Kurde.
O kurde.
Dobra, i pytanie.
Nie wiem. O kurde, okej.
W sumie
Ja mam. Ej, co ja mam kupić? Ej, ale co ja mam kupić? To... No, no. Ej. Ej, bo ja chyba już wszystko wykupiłem. Ja już chyba wszystko wykupiłem. No, chyba. To bez... Jesteśmy już bez Maxusa. To jest niestety. Ja, pie, piętnaście kalajków, a, a, a robię fikołka. Mamy swój zakład. Halo, nie mogę wejść! Mogę wejść do własnego tajkuna. To tym spadnięciem kończymy ciszę dzisiejszy odcinek. Pa, pa! Dajcie suba.